Żaden globalny koncern, jak się zastanowimy, w tych głównych rynkach nie ma tak dużego względnego udziału w rynku. To się po prostu nie mieści w głowie. Te firmy bardzo dużo wydają na badania i rozwój, to jest 5,9% przychodów, kiedy firma doradcza Booz robi taki globalny ranking najlepszych 1000 firm dużych w badaniach i rozwoju, te firmy średnio przerastzają 4,2%, czyli te firmy są dużo mniej nastawione. I też zwróćmy uwagę na tą tabelę poniżej, ci tajemniczy mistrzowie, te małe i średnie przedsiębiorstwa, one mają 30,6 patentu na 1000 pracowników, a firmy, które dużo patentują, te innowacyjne firmy właśnie Siemens, Microsoft, IBM i te wszystkie inne, mają 5,8 na pracownika, no czyli w ogóle nie mają co się mierzyć z tymi. I też jeden patent, powiedzmy w przykładowym IBM-ie, czy tam w tych firmach dużych, powiedzmy, kosztuje 3,7 miliona dolarów, a w tajemniczego mistrza 725 tysięcy. Więc no, znowu widzimy no, tą efektywność w tej działalności innowacyjnej no, bez porównania jest większa. I też warto zwrócić uwagę, że rotacja pracowników wśród tych tajemniczych mistrzów jest 2,7%, a średnio w Polsce 18% pracowników odchodzi co roku, czyli te firmy mają niesamowicie lojalną bazę nie tylko klientów, ale też pracowników. I te firmy są głównie w Niemczech, natomiast one też się pojawiają w innych krajach. Tak, tu jest kilka przykładów. 3B Scientific to jest firma, która produkuje powiedzmy narzędzia do nauki anatomii, powiedzmy, czyli jakieś tam sztuczne szkielety. A inna firma, powiedzmy teraz niemiecka, Brita, to są filtry do wody, światowy lider. Tetra to są, jak ktoś ma rybki, to pewnie Tetramint kojarzy do karmienia małych, karmienia rybek w akwarium. Belfor to światowy lider, Wrocław korzystał z usług tej firmy, światowy lider usuwania skutków kataklizmów, czyli jak się na przykład jest jakaś powódź, to oni potem te miejsca po kataklizmie zabezpieczają. Więc widzimy, że to są firmy, które niekoniecznie są technologicznie najbardziej zaawansowane rzeczy robią, ale robią coś trochę lepiej niż inni. Dzięki temu mają to 2,3 raza większy udział w rynku niż ich konkurenci. To może pominijmy. Teraz przejdźmy do Izraela. Żabi skok, który dokonał Izrael, Wynikał z dwóch rzeczy. Dlaczego Izrael jest taki ciekawy dla nas? Bo Izrael zaczął się zmieniać na kraj, który właśnie jest bardzo konkurencyjny na świecie właśnie od 93 roku, czyli w tym czasie już mieliśmy w Polsce kapitalizm. Już niestety nie możemy tutaj na komunizm zwalić, że nie jesteśmy w tym miejscu, gdzie jest Izrael dzisiaj, tylko coś tutaj u nas nie poszło. W Izraelu to się udało osiągnąć dzięki połączeniu kapitału intelektualnego i łatwego dostępu do kapitału finansowego. Kapitał intelektualny, to co była mowa w pierwszym wystąpieniu, wynikał z tego, że wiele osób wykształconych z byłego Związku Radzieckiego przeniosło się do Izraela. Ta emigracja bardzo dobrze wykształconych ludzi w naukach technicznych i przyrodniczych się pojawiła. Były bardzo intensywne badania prowadzone na rzecz wojska, które umożliwiono do cywilnego zastosowania w latach 90. W Izraelu jest obowiązkowa służba wojskowa, która powoduje to, że młodzi ludzie przez do tam 30 któregoś roku życia muszą co roku działać w jakichś grupach i współpracować i tak się bardzo ciekawie mieszają, że ktoś, kto jest profesorem na uniwersytecie, powiedzmy doktorem na uniwersytecie, może być w oddziale i być podkomendnym kogoś, kto jest, powiedzmy, wykonuje jakieś prostsze prace, więc jest taka dobra mieszanka społeczna, no i wysokiej jakości uniwersytety, to bez wątpienia w Izraelu udało się osiągnąć. A kapitał finansowy to stworzenie Jozmy, to jest taka instytucja, która odpowiadała za dofinansowanie funduszy venture capital, czy takich funduszy, które inwestują właśnie w startupy, w przedsięwzięcia na wczesnych etapach rozwoju, w ten oto sposób, że Jozma dawała połowę kapitału, natomiast zyski z całej puli kapitału dostawał partner prywatny, czyli była duża motywacja, z tym, że trzeba było przyprowadzić partnera prywatnego, który ma doświadczenie zagraniczne. Czyli to głównie amerykańskie fundusze venture capital skuszone tym, że mogą dwa razy mieć większe zyski, przychodziły, zaczynały tam działać. Byli ci emigranci, którzy mieli duże doświadczenie techniczne, a nie bardzo mieli, gospodarka jakby Izraela nie mogła ich wchłonąć, więc oni zakładali własne firmy i to zaczęło działać, tak? W sposób niesamowity. I jak to się ma do sprawy polskiej? Jeszcze, rozumiem, mam te 2 minuty rezerwowe. Więc przede wszystkim musimy sobie zdawać sprawę, że Polska jest oczywiście dużym i wspaniałym krajem, co logo tej konferencji bardzo dobrze nam unaocznia, natomiast w sensie ekonomicznym, jeśli firma działa tylko na rynku polskim, to jeśli wyjdzie na rynek całej Europy, będzie miała 33 razy większy potencjał, a na rynek światowy to będzie 140 razy więcej. Czyli lepiej mieć 1% udziału w rynku światowym niż 100% w rynku polskim. Oczywiście to są, dla różnych rynków to mogą być różne sytuacje, natomiast tak uśredniając pewne parametry ekonomiczne.
Do tego mamy tajemniczych mistrzów, czy wspaniałe firmy w Polsce, jak chociażby Morpol, który jest światowym liderem, jeśli chodzi o przerób łososia, po prostu absolutnie najlepsza, największa firma na świecie w tym zakresie. Notowana co prawda na giełdzie w Oslo, ale siedzibę ma w Ustce, więc jak najbardziej polska firma. Pan prezes na pewno będzie o Selenie jeszcze opowiadał. Jest tych firm naprawdę sporo i w dodatku jest cała grupa firm, które z przełomowymi technologiami, które będą mogły walczyć o ten rynek światowy. Niestety to, co myśmy badali tych tajemniczych mistrzów w Polsce, to widzimy, że ich udział wciąż w rynku światowym jest bardzo mały, to jest 8,3%, czyli mają ten względny udział w rynku mniejszy niż jeden, więc wciąż ich do tych niemieckich tajemniczych mistrzów brakuje, ale jest potencjał, żeby to rozwinąć, szczególnie że średnio wśród tych firm, które myśmy badali z profesorem Simonem, a udział w rynku wzrósł średnio o 43%, czyli jak ktoś miał historycznie 10%, to teraz ma 14%, czyli to jest dynamiczny wzrost. Mamy instytucję pod tytułem Krajowy Fundusz Kapitałowy, to jest fundusz funduszy, który zaczął inwestować w venture capital, powiedzmy w 2007 roku, kiedy rząd wyposażył pierwszy raz go w jakiś tam sensowny kapitał, a w tej chwili ma już 10 funduszy w swoim portfelu i będzie miał docelowo około 20, które zainwestuje w około 300 przedsiębiorstw. Nie wiemy, ilu będzie tajemniczych mistrzów, ale liczmy, że to się wydarzy. Wciąż jednak tą inicjatywę można lepiej rozwijać. I mamy też Korporację Ubezpieczeń Kredytów Eksportowych, czy KUKE, które może wspierać rozwój przedsiębiorców polskich za granicą. Wciąż te instytucje są, ale mogłyby na pewno działać lepiej. Podsumowując, celem polityki gospodarczej powinna być maksymalizacja produktu narodowego brutto, trwałe zwiększenie PNB tylko poprzez eksport netto, sukcesy Niemiec i Izraela w eksporcie wynikają z siły małych i średnich przedsiębiorstw, czyli nie silmy się na jakieś wielkie korporacje, lista Fortune 500, tylko koncentrujmy się na małych i średnich przedsiębiorstwach. Polska ma wspaniałe przedsiębiorstwa, które dużo eksportują, ale potrzebuje ich zdecydowanie więcej. Powinno być, jeśli przeliczając na to, żebyśmy mieli taką gęstość tych przedsiębiorstw jak w Niemczech, powinniśmy mieć ich raczej mierzone tam w setkach, a nie w pojedynczych sztukach. I potrzebują one trwałych i dobrych ram instytucjonalnych do rozwijania i ważną rolę odegrać w tym może KFK i KUKE. Państwu i sobie życzę, żeby polskim przedsiębiorstwom udało się podbić światowe rynki, a nam, żeby się żyło dostatnie. Dziękuję bardzo.